Dzień dobry, dwudziestego czwartego maja, ósmy dzień wyprawy, siedem dni przejechane, sześćset dziewięćdziesiąt osiem kilometrów już w nogach, czyli rekord pobity. Dzisiaj pobijam następny rekord, ósmy dzień na rowerze. Właśnie się spakowałem, jest godzina dziewiąta, jest ciepło, niebo troszeczkę zachmurzone, ale to białe chmurki, także spoko. Zaraz zaczynam kręcić. Dalej dzisiaj cel miejscowość Krempna, około stu kilometrów. No w założeniu jest dziewięćdziesiąt, ale pewno będzie koło stówki. Proszę, tutaj mieszkałem. Dzisiaj nocowałem. Agroturystyka Ustudziana. Super miejsce. No i za chwilę ruszam. No na razie tyle. Do zobaczenia. Witam. Jestem na wieży widokowej Szczerbanówka. Taki ładny widok mamy na Bieszczady. Na góry są opisane Hyrlata, Berdo, Jasło, Małe Jasło, Worwosoka, Rożki, Krzemienna, Smerek, Mochnaczka, Wysokie, Hon, Berest. Takie szczyty tam widać. Proszę bardzo. Piękny widok.
Na dole parking, a tutaj takie zejście. Siemanko. No i jadę dalej. Zmierzam do Komańczy. Tak sobie jadę. Sam. Bardzo mały ruch. Jak to w Bieszczadach. Co chwilę, co, jak, co jakiś czas tylko przejedzie samochód. A tak to pusto. Słoneczko jakby się przebijało. O, proszę. Tam tak widać niebo. A ja śmigam dalej. Ale jest super. Moc jest. Jest dobrze. Tą drogą wjechałem do góry. I taka oto pojawiła się panorama Bieszczad. Siema. Zatrzymałem się na odpoczynek. Coś zjem. Przejechane mam trzydzieści siedem kilometrów. I zatrzymałem się na takim jakimś opuszczonym ośrodeczku. Tutaj wiata imprezowa, miejsce na ognisko. A tu są domki. Tak wyglądają domki.
Tutaj płynie potoczek. Kiedyś to był fajny ośrodek, ale teraz stoi i niszczeje. No witam, witam. Jadę sobie dalej. Pogoda się wyklarowała, słoneczko wyszło. Drobne takie białe chmureczki, ale takie delikatniutkie. Czyli pogoda jest piękna na rower. Nie za gorąco, przy podjazdach szczególnie to ważne. Yy, przejechałem dzisiaj już siedemdziesiąt trzy kilometry. Opuściłem Bieszczady. Teraz wyjechałem ze wsi Tylawa. To jest już Beskid Niski, województwo podkarpackie. No i teraz zmierzam do celu dzisiejszego, czyli do Krempnej. Zostało chyba jeszcze jakieś trzydzieści kilometrów, no może mniej. Nie wiem, bo zawsze wychodzi trochę więcej niż zakładam.
No, wszystko ok. Teraz będę szukał gdzieś miejsca na odpoczynek. Coś zjem i będę śmigał do kolejnego przystanku, gdzie zakończę ósmy dzień. Czyli już jest rekord. osiem dni na rowerze. Prawie osiemset kilometrów przejechane będzie. Ale to nie koniec. To jutro dalej ruszamy. Taka okolica, takie widoki mam podczas jazdy. No jedzie się pięknie, no. No cóż, cóż powiedzieć. Tylko wsiadać i jechać. To na razie. Witam. A teraz nagramy trochę męczarni. Jest niezły podje- podjaździk i dajemy. Jestem na górze. A chyba w prawo. Na polany.
To jest to! O, płynie sobie jakiś potoczek. Tak to wygląda. Siema. Jestem już w Krempnej. dziewięćdziesiąt jeden kilometrów. Godzina szesnasta trzydzieści. Piękny czas. No i teraz szukam agroturystyki, gdzie będę nocował. Poszło dzisiaj rewelacja, mimo że parę podjazdów było. Ale widać, że jest moc. I to się liczy. Jeszcze parę dni zostało. Dobra, to na tyle z jazdy dzisiaj. Siema.